To powiem wam o mojej komorze. Jak przeżywałem od początku komorę. Moja komora to wiadomo, znajduje się na, nad stawikiem. Chodziłem sobie wzdłuż stawu. Wieczorami. Zazwyczaj robię tą komorę między dziewiątą a dziesiątą, bo tak mi pasuje. <clears throat> Początki komory to, no wiadomo, tam na językach modlę się tam, tam, tego, tego, nie. O, dziesięć minut już, o, dobra. Dobra, to jeszcze z pięć, dobra. <laughs> Tak piętnaście minut, nie? E, no i później z czasem coraz dłuższe były te komory. Zacząłem to bardziej przeżywać, doświadczać pewnych spraw, każdy coś tam doświadcza. <clears throat> Chodziłem już tak z pół roku, chyba zaczęła się jesień. Tak chodzę, modlę się, stoję też, ale ca- często odczuwałem jakiś wzrok, czyjś wzrok na sobie, nie? Otwieram oczy, ale jest ciemno, nie widzę, ludzi nie ma, bo bym postacie zobaczył. No to modlę się dalej tam, tam, ale coraz tak się zatrzymam i oko otworzę, no nie ma nikogo. I tak parę tygodni trwało, bo to był nów, później przejście z kwadry i była pełnia. I tak sobie modlę się, chodzę tam na językach, tak, no czuję czyjś wzrok, cały czas czuję wzrok. Otwieram oko, patrzę, nie, kaczuszki na wodzie tam. Patrzę, kurde, kaczek, z dziesięć czy dwanaście kaczek. No dobra, kaczki, nie? No to ja tam modlę się, modlę tam z dziesięć minut, przesuwam się trochę, patrzę, one za mną. Cały czas, a ja naginam na językach głośno, a one tego słuchają i przesuwają się razem ze mną te kaczki. <laughs> Nie, to takie fajne było. Tak jakby czegoś słuchały. Nie wiem czego. I czasami tak mocno tam wiatr zawieje, że schodzę po schodkach w takie zaciszne miejsce. I tam modliłem się to już sporo. Zamknąłem oczy, zszedłem po takich schodkach. Minęło, nie wiem, z pół godziny może. Tam coś usłyszałem, jakiś głos. Otwieram jedno oko, patrzę. Kaczki siedzą na trawie, tutaj ze dwie, drugie oko. Tutaj siedzą, porozsiadały się, a ja cały czas głośno na językach opowiadam. I na trawie chyba z sześć kaczek, a reszta na wodzie. Takie dość ciekawe i skojarzyło się wiadomo z czym, nie? Fajne takie.
Ogryzowi.
<clears throat> No. I one słuchały. Nie wiem, co tam słyszały, ale cały czas za mną, wiecie, podążały. Cały czas.
Całe stworzenie oczekuje objawienia Synów Bożych.
No. Być może, nie wiem.
Myślałem, że chlebek masz.
Nie, ale właśnie nie miałem chleba, nigdy tam, wiesz, chleba nie nosiłem i cały czas, powiedzmy, jak to godzinę trwało, to one cały czas przy mnie były, ale właśnie się dziwiłem, że tu posiadały przy mnie, wiecie, przy nogach. Tu dwie, tu dwie, reszta na wodzie. Dziwne to było.
No i tak. Co wam jeszcze ciekawego powiedzieć takiego? Nie wiem, bo sporo tego jest. To może opowiem, co mi dała jeszcze komora, co się zmieniło w moim życiu. W starym życiu zdechłego Adama Partesa było tak, że ja nie mogłem ludziom spojrzeć w oczy. Nawet przez sekundę. Sekundę może maksymalnie to trwało i mój wzrok uciekał. Po prostu nienawidziłem ludzi, nienawidziłem patrzeć w ich oczy i no po prostu nienawidziłem ludzi. Każdy, kto ze mną rozmawiał, to czułem od niego jakąś taką już, że coś, coś kombinuje, że coś jest przeciwko mnie, że muszę stawiać takie bariery, no nie? I dzięki tym komorom teraz patrzę ludziom w oczy i z oczu tyle można wyczytać. To jest niesamowite. Niesamowite. Teraz tak się nasycam tym widokiem oczu. Patrzę ludziom w oczy. W oczach jest wszystko. Lęk, ból, radość. To wszystko widać. I tak właśnie polubiłem patrzenie ludziom w oczy, nie? Wszystko widać. W ciągu... Czasem jest tak, że patrzę komuś w oczy na dwie sekundy, robię zdjęcie, zapamiętuję te oczy, wracam do domu, kładę się i widzę te oczy i widzę to, co w tych oczach jest. Raz było tak, że pewnych oczu długo nie, mo- nie mogłem zobaczyć. <clears throat> Chyba byłem z Tomkiem wtedy w K F C, tak? Chyba byliśmy. Co tam yy, uzdrowienie tą dziewczynę od cukrzycy. Położyłem na nią ręce i tam prosiła o uzdrowienie. No potem myślę, no to dziewczynko, czy chcesz oddać życie Jezusowi? Modliłem się, przyjmowała, ale nie mogła wypowiedzieć słowa Jezus. Uciekły jej oczy, nie było tych oczu, tylko białka. A że ja s- s- jestem uparty i cierpliwy, czekałem na nią. Długo to trwało. Tam taki, co sprzątał, wiecie, tam sprzątają, ten aż się zatrzymał tą szufelką, to i patrzył, co tam się dzieje. Cały czas tylko białka były. Nie mogła wypowiedzieć, wiecie, słowa Jezus. Gdzieś tam po jakimś czasie dopiero, a on cały czas mówi, Pan Bóg. Ja mówię, nie, Jezus, powiedz Jezus. Jezus. O, tam uciekały i te oczy uciekały. Cierpliwie czekałem, patrzyłem, patrzyłem, wróciły oczy w końcu powiedział. Jezus. Powtórz jeszcze raz. Jezus. Powtórzyła. I spojrzałem w jej oczy. No to takie coś było fajne. Co tam jeszcze wam mogę powiedzieć? Dużo się zmieniło. No, polubiłem, pokochałem ludzi po prostu. Kocham ludzi. Lubię przebywać z ludźmi. Amen.